Piękna pogoda, żagle i masa pozytywnej energii. Tymi słowami można by opisać to, co będzie działo się tu, w samym sercu Mazur, na terenie hotelu Ognisty Ptak. Przez najbliższe 2 dni ekipy z 16 firm branży IT będą ścigać się na 21 jachtach i zawalczą o Puchar Mistrza Polski Regat IT. Zaczynamy! Czy macie jakąś strategię na dzisiejsze wyścigi?
Oczywiście. Dobrze się bawić.
To wszystko?
Zdecydowanie wszystko. Przyjeżdżamy tutaj przede wszystkim dla świetnej atmosfery i dlatego, że rzeczywiście mamy okazję nawiązania fajnych relacji z ludźmi z branży, mamy okazję się spotkać, nawiązały się już też przyjaźnie, a więc to jest niesamowite. Warto wracać.
Na pewno jest wola walki, na pewno jest chęć zwycięstwa, na pewno będziemy się starać, żeby tak się stało, żeby ta statuetka została z nami.
Pan Marek Borówka, IBM. Jaka jest recepta na sukces w regatach IT oprócz świetnego stroju?
Należy wystartować jako pierwszym, a potem utrzymywać cały czas przewagę.
Czy sukces we współpracy tutaj na żaglach, na wodzie przekłada się na sukces współpracy w pracy?
Musi być cała załoga, tak jak musi być cały zespół do tego, żeby sukces osiągnąć. Nawet najlepszy sternik bez załogi wspaniałej sukcesu nie osiągnie.
Zasłużona wygrana. Czym są dla Was te regaty?
Fajną zabawą, integracją z branżą, odskokiem może, odskocznią taką fajną od codzienności. Sympatycznym wydarzeniem bardzo.